Gdyby ktoś mi trzy lata temu powiedział, że ja nagram płytę, to bym mu postukał po głowie.
Powitajcie gorąco i serdecznie. Andrzej Grabowski!
No to co? Bardzo Państwa przepraszam z góry za to, co się stanie. Nie jestem wokalistą, nie jestem piosenkarzem. Pewnie się kilka razy pomylę. No ale dzięki temu pewnie Państwo zapamiętacie dłużej ten występ. To nie był mój pomysł, tylko Krzyśka Niedźwieckiego, szefa tego klubu, kompozytora pewnej piosenki, którą zaśpiewałem dwa lata temu w związku z koncertem poświęconym Maklakiewiczowi i Himilsbachowi w Gdańsku. No i jedna z tych piosenek, ja tam śpiewałem dwie, znalazła się na liście przebojów programu trzeciego, nawet była dwa tygodnie na pierwszym miejscu. No i wobec tego zaczął mnie namawiać, a może byśmy jeszcze coś pośpiewali. No i zacząłem przybywać tutaj do Częstochowy i nagry- nagrywać różne piosenki. Potem poprosiłem moich kolegów, przyjaciół, aby mi napisali teksty. Janek Wołek, Janek Nowicki, Andrzej Poniedzielski, Krzysiek Nowak. No i tak powstała piosenka, nie tylko złożona z ich tekstów, również z tekstów od częstochowianki Małgosi Iżyńskiej i jeszcze paru innych.
Dwa lata temu miałam przyjemność napisania tekstu do Opola dla Marka Jaskowskiego po rozpadzie Maanamu, który zorganizował nową grupę The Good Boys. Dla Janusza i Janiny Iwańskiego również trzy piosenki na nowej płycie się znalazły i teraz kolejny projekt z Andrzejem Grabowskim.
Przeraźliwie powtarzalny blok mieszkalny, sukcesywnie, depresyjnie agonalny. Gadka, klatka, ławka, trawka, cud, lamperia, plastikowa, kolorowa sztukateria. Dzisiaj to właściwie premiera koncertowa moja, bo jeszcze nie koncertowałem. Miałem koncert taki promocyjny po wydaniu płyty, no ale to było kilka piosenek, cztery czy pięć piosenek w Warszawie, w klubie. No dzisiaj to już jest taki, mam nadzieję, pełnowymiarowy koncert, no ale co z tego wyniknie? Czasami jest mi właśnie tak, że siebie mi najbardziej brak. Jak chodzi o nic, to o wszystko. Nic nie mów, nie mów i bądź Jest takie miłe podniecenie. Ja za stary jestem, żeby mieć tak zwaną tremę, co to telepie się. W życiu przeżyłem tyle porażek i tyle, nie wiem, jakiś tam, no nazwijmy to, radości z wykonywania zawodu, że, że wiem, że wszystko może się zdarzyć i że to w sumie niewiele znaczy, czy ja dzisiaj wypadnę bardzo dobrze, czy, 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 czy bardzo niedobrze. Nie dlatego, że ja uważam, że ja w Częstochowie to mniej niż w Warszawie. Nie, bardziej tutaj, bo właśnie tutaj te piosenki powstały. Tu w Częstochowie, na ulicy pewnej, w pewnej piwnicy siedzieliśmy, nagrywaliśmy, wobec tego bardzo ta Częstochowa jest mi bliska. I bliski mi jest ten klub, no, który prowadzi przecież Krzysiek Niedźwiecki, który doprowadził do tego, że ja te piosenki w ogóle śpiewam, że ja w ogóle śpiewam.
Zadzwoniliśmy do Andrzeja, który na początku oczywiście nie potraktował nas poważnie, bo propozycja była dosyć yy, lakoniczna, rzekłbym. No ale później jakby doszło do spotkania i, i stąd się na, narodził pomysł. Później nagraliśmy płytę z tymi piosenkami, które były na koncercie i piosenka właśnie z Andrzejem w zasadzie odniosła sukces i pociągnęła sprzedaż płyty, była taką siłą napędową tego projektu. No i jakby zaprzyjaźniliśmy się, powiedzmy tak, zakolegowaliśmy się i wpadliśmy na pomysł, żebyśmy coś tam jeszcze nagrali. Zaczęliśmy nagrywać i zebrało się trzynaście piosenek, które, które po prostu Universal zechciał wydać i wydał.
Na zgryzoty i głupoty, na codzienny splin, na tęsknoty i kłopoty klin, na rozstania i powroty, na zmazanie win, na idiotyzm i nepotyzm klin. Ojej, no wie pan, jestem skromnym człowiekiem i nie będę w ogóle odpowiadał na takie pytanie, ponieważ no, trudno mi się porównywać do Leonarda Cohena czy do innych jeszcze piosenkarzy, bo słyszałem i o Tommy Waitsie, i o Wysockim, i o wielu, wielu innych, no ale Boże drogi, nie, nie przesadzajmy, no nie przesadzajmy. No. Co, gdzie, kiedy, wkręcie, miasto, polecam, Andrzej Grabowski. Albo w palnik, albo w gaźnik, z żalu szczęścia bez przyczyny podnosimy sobie wskaźnik, taki mamy sznyt. Przyprawiamy, zalewamy, wprowadzamy.